Pamiętacie jeszcze o akcji Bombka, w ramach której jeszcze przed świętami, a także w trakcie jarmarku bożonarodzeniowego burmistrz Krosna Odrzańskiego podpisywał bombki? Choć już po świętach i wielu z nas schowało świąteczne ozdoby do szafy, to jeszcze nie koniec akcji, bo czeka nas wielki muzyczny finał, będący podsumowaniem bombkowej inicjatywy.
Koncert charytatywny to kolejna część bombkowej akcji. Co roku burmistrz podpisuje bombki. Dochód z tych bombek jest przeznaczany na Dom Dziecka w Krośnie Odrzańskim.
Z samych bombek nazbierano do tej pory tysiąc osiemset czternaście złotych. Zapiszcie datę w kalendarzu. Niedziela, dwudziestego pierwszego stycznia o godzinie siedemnastej. Kościół pod wezwaniem Świętej Jadwigi Śląskiej.
W tym koncercie jako wykonawcy biorą udział członkowie zespołów pracujących w Krośnieńskim Zamku. W tym roku Drugi Peron, Perfectly, Zapchaj Dziura i tradycyjnie też będzie koncertowało nad Odrze. I po tym koncercie zbieramy pieniądze i te pieniądze uzupełniają pulę do zakupów. Potem meldujemy się w Domu Dziecka, pytamy, co wam kupić, mówimy, jaką mamy, jakie mamy pieniądze i robimy zakupy. Tak?
Jeszcze raz przypominamy, zabierzcie ze sobą portfel i przyjdźcie na koncert charytatywny w niedzielę dwudziestego pierwszego stycznia, godzina siedemnasta, Kościół pod wezwaniem Świętej Jadwigi Śląskiej. Do zobaczenia.